Mój dans ma kap, więc chodź do tańca, gdy krok to szansa i los nam gra. Mam duszę starca, nie umiem walca na palcach kap. Na palcach kap, na palcach kap. Mój dans ma kap, więc chodź do tańca, gdy krok to szansa i los nam gra. Mam duszę starca, nie umiem walca na palcach kap. Na palcach kap, na palcach kap.
Wkładam zblazowany moje hipervenom. Obok sztuka jak z reklamy Kinder Bueno. Wszyscy coś mi pieprzą o miłości w kółko, ale gdzie nie spojrzę, wszędzie widzę przemoc. Znowu piszę w tę noc, trzeci dzień rodeo. Jeszcze wczoraj nagrywałem spięty demo. Teraz leży pieniądz jak pod Erytreą. Jestem epidemią z wizją dzieci emo, co? Dzisiaj słyszysz, będę zawsze obok. Jutro znowu siedzisz sam ze sobą. Mam popierdolone zwidy, widzę to, czego nie widzisz. Składam chude palce w krzyżyk moje. Jestem ledwie żywy, słońce ledwie żywy. Z miasta, które nie ma żadnej perspektywy. Tylko przejść przez kryzys, tylko ściepę w leasing. Tylko dobra żona, choć brzydsza niż Weezy. Weź to skończ albo zabij mnie. Strzelają do mnie jak do Harambe. Ile razy to bagno próbowało zabić mnie. Chwila przyjemności, potem skurwysynu, zaraz śmierć, amen, no.
Mam duszę starca, nie umiem walca na palcach kap. Na palcach kap, na palcach kap. Mój dans ma kap, więc chodź do tańca, gdy krok to szansa i los nam gra. Mam duszę starca, nie umiem walca na palcach kap. Na palcach kap, na palcach kap. Mój dans ma kap, więc chodź do tańca, gdy krok to szansa i los nam gra. Mam duszę starca, nie umiem walca na palcach kap. Na palcach kap, na palcach kap. Ciągle spływają tylko winy, cierpię za swoje, reszta to nie ja. Doroślej bywając tylko czy mi na dobre wyjdzie, to beznadzieja. Ogarnia, kiedy swe myśli zbieram, to czas na sen myślę, czyżby teraz nie widzi mi się i łypię okiem i liczę, czego móc się spodziewać, o. Co mi wejść na łeb albo bym zdechł jak pies, a to mnie nie urządza.
Przelewam krew za krew, wymieniam wdech na wdech, telefon zdech na łączach. Takie miewam marzenia, ej. Niektórzy myślą, że nie mam sumienia, ej. Lecz skoro na lepsze się zmieniam, jak nie mam jak włączyć, mam serce, jak nie mam, że nie mam, ej. Wierzę w to, co widzę? Ufam jedynie nagrobkom. Jak ci na pierwsze wybierają lider, często na drugie ci dają samotność. Jak jaram w chmurze, to opuszczam szybę. Jak zjada smutek, to opuszczam głowę. Nieraz się na niej miewało mieć lipę, choć niby na zdjęcia zerkając nie powiesz, co? Co? Czy z połowy jestem martwy, gdy nie bolą głowy takich jak ty mi urywa łeb? Jestem chory czy normalny? Ty wiesz, skoro tworzysz fakty, a ja mam ukrywać je? Słyszę więcej, czuję więcej, widzę więcej i to trochę ciężkie dla mnie, odkąd wiem, bo mi kurwa pęka serce i to dzieje się codziennie, jakby chciało odciąć tlen. Więc chodź do tańca, gdy krok to szansa i los nam gra. Mam duszę starca, nie umiem walca na palcach kart. Na palcach kart. Na palcach kart. Mój dans ma kart. Więc chodź do tańca, gdy krok to szansa i los nam gra. Mam duszę starca, nie umiem walca na palcach kart. Na palcach kart. Na palcach kart.
Jestem Fortuna. Jestem zawsze tam, gdzie jest jakiś powód do kibicowania. Zawsze z tymi, dla których sport to coś więcej. Zawsze tam, gdzie coś się dzieje. I tu, gdzie może wydarzyć się wszystko. Fortuna.
Byłaś piękna, lecz szkoda, że tak krótko. Jak widzę dzisiaj zdjęcia, to mi nawet nie jest smutno. Mówiły jak bermudzki trójkąt jeszcze parę lat temu, dzisiaj wyjebane trudno. Jak skaleczyć się, to robi biznes. Jak skaleczy ktoś, to robi dwie. Nic tu nie jest oczywiste, a to jak podałem żytwę, wtedy wina dalej będzie jej.
Czy widziałaś, kiedy zachód krwawi, a wschód słońca trwa? Dobrze, że ktoś nas to w końcu zabił, ile można spać? Bo jak stawiasz wszystko na jednej sali, to może spać. Rzadko kiedy przy tym nie rozwali czegoś obok was. Nie, wtedy płomień gaśnie, tak jak właśnie zgasł ten, że mi kurwa było nie wstyd prosić ją o szansę. Nie było mi wstyd, a teraz wstyd dwa razy bardziej. Przyznam, że pomogło mi się zryć to, lecz nieważne. Nie mam czasu, żeby tracić czas. Lecę, gdy po machu leci macho. Tele dzwoni, dzwoni, lecz głuchy sygnał tylko leci po nim i wtedy
Odwiedzam najebany most, rozpalam gibona, by nie walić w nos. Ona pisze, czy przyjadę, ja odpisuję jej, że palę staw.
iPhone cały czas wydzwania mi, chcę kupić fajki na BP. Ona pisze, czy przyjadę, ja odpisuję jej, że palę staw. Jak skaleczysz, że to robisz blizny? Jak skaleczy ktoś to robi.